Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na wielki haul z Primarka. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Jak widzicie, jeszcze w świątecznym anturażu. W ostatnim haulu pokazywałam Wam parę pisów, które Wam się podobały. Myślę, że warto jest się tam wybrać chociażby po piżamy, jakieś skarpety, nawet ubranka dla dzieci i nie tylko. Jest tam naprawdę ogromny asortyment. Ja wybrałam się tam szczególnie po takie rzeczy noworoczne. Primark jest już od jakiegoś czasu w Polsce, jest tam ogromny wybór i ogromne kolejki. Mi się akurat udało, bo przyjechałam wcześniej, ale wiem, że w tym przedświątecznym okresie było naprawdę gorąco. Primark jest w Galerii Młociny w Warszawie i wydaje mi się, że powinien być otwarty trochę wcześniej, bo z tego co pamiętam, on miał być otwarty jakoś dwa czy trzy lata temu. No ale nic, jest jak jest. Pokażę Wam, co znalazłam. Jeżeli oglądaliście mój poprzedni haul, który Wam tutaj zresztą podlinkuję, to widzieliście, że kupiłam sobie taką fajną bluzę szarą i do tego spodnie. Nie dobrałam idealnie tego koloru, ale tych bluz i w ogóle dresów jest dość sporo. Jeansów to jest w ogóle cała gama, jakie kolory tylko chcecie. Ale te bluzy i spodnie dresowe, leginsy, jakieś basiki są warte uwagi, naprawdę. I tym razem wzięłam dla moich dziewczynek. To są tak naprawdę dokładnie takie same bluzy jak moje. trzydzieści złotych kosztowały z suwaczkiem. Ten suwak jest bardzo w porządku. Ja swoją piorę, nic mi się nie dzieje. Zresztą jak pokazywałam Wam tą bluzę w haulu, to mówiliście, że no, że ta jakość jest różna i pozostawia wiele do życzenia, ale akurat ta bluza uważam, że jest w punkt trafiona, w bardzo dobrej cenie. Jakaś nitka mi się tu przyczepiła. I ten suwak spełnia swoją rolę, jest ciepła, ma tutaj polarek, nawet bym powiedziała, że chwilami za ciepła, więc na ten okres zimowy i wiosenny będzie idealna. Z kapturem rozsuwana i jest druga dokładnie taka sama, tylko troszeczkę większa, nawet z wieszakami, więc z tego się bardzo cieszę, wieszaki zawsze się przydadzą, tutaj można nawet naklejkę zedrzeć albo nakleić coś innego. No i tak jak widzicie, one mają tutaj bardzo miły materiał, suwak, no taka zwykła szara bluza, tak? Wykończenie jest całkiem spoko, nie ma tutaj żadnych napisów, żadnych logo i myślę, że jest bardzo w porządku. Ten kolor szary jest bardzo ładny. Następna rzecz to kupiłam sobie przepiękną piżamę. Niestety ona nie jest tak super złożona, dlatego że już był ostatni rozmiar X S. Ja normalnie noszę X S S i czasami w tym Primarku te, znaczy to sobie to zawsze te rozmiary są trochę zawyżone, bym powiedziała, więc X S K wypada przynajmniej dla mnie jak S K. S K wypada trochę jak M K, więc na to możecie zwrócić uwagę. Ta piżama kosztowała sześćdziesiąt złotych. Piżama mi się bardzo podoba, jest taka trochę inna. Ja przynajmniej takiej piżamy nie mam. Bardzo ładny kolor, design, jest cieplutka. Ja lubię takie ciepłe piżamy, w tym szczególnie zimowym okresie. Ma ładny wzór, jest dobrze wykończona i kosztowała sześćdziesiąt złotych. Spodnie też są długie. Myślę, że nawet można jako dres ją nosić, nie wygląda jak taka typowa piżama.
Ma fajne wykończenie. Jedyny minus jest taki, że ten ściągacz niestety nie działa. Tutaj nie możemy tego ruszyć, to jest bardziej dla ozdoby, ale wydaje mi się, że za taką cenę to piżama jest spoko. Nawet na upartego można by ją założyć jako bluzkę. <laughs> Tak mi się wydaje. Następna piżama, którą wzięłam, to jest piżama, która mi się od razu bardzo spodobała i to była najdroższa piżama z całego Primarka, ale nie mogłam się oprzeć, bo czegoś takiego dokładnie szukałam. Nie można jej było kupić jako komplet, trzeba było kupić to osobno, ale spokojnie można było to dobrać, no bo ja właśnie tak zrobiłam. I jak dotknęłam tego materiału i zobaczyłam ten design, to jest taki fajny norweski styl, bym powiedziała. Bardzo mięciutka. Ma tutaj ściągacz i ten ściągacz w ogóle działa. Ona kosztowała, ta bluzka, czterdzieści trzy złote, więc to jest całkiem sporo jak na Primarka. I spodnie tak samo. Tak mi się wydaje, że kosztowały czterdzieści trzy złote. Tak, zgadza się. Też mają tutaj fajne wykończenie i ten ściągacz już tutaj jest. Działa. Jest to tasiemka, to nie jest taka typowa gumka, jakiś sznureczko tasiemka można powiedzieć i rzeczywiście myślę, że będzie się fajnie prezentować. Były też takie pudrowo-różowe. No i w ogóle z tych na przykład było mnóstwo różnych innych wzorów, jakieś kotki, pieski, myszki, były różowe, były szare, takie jakieś fioletowe, w kwiaty, w gwiazdki. No naprawdę wybór jest dość spory, były i polarowe, i takie bardziej miłe, i jakieś satynowe, a la satynowe, lub z krótkimi spodniami, z długimi. To już wszystko zależy od tego, jak lubicie spać i czy marzniecie w nocy, czy nie, bo każdy lubi co innego. Ja ostatnio sobie kupiłam taką jedną piżamkę z krótkimi spodniami, bardziej elegancką i teraz szukam cieplejszej. Ta piżama wygląda naprawdę bardzo elegancko, można spokojnie nosić to jako bluzkę. Też materiał jest super miły, cieniutki, no taki, w którym chce się zasnąć. Dosłownie. Także polecam Wam, chociaż cena no, nie była taka idealna. Na tym dziale piżam też są kapcie. Nie tylko na tym dziale piżam, na tym dziale skarpet i butów również, ale ja akurat te kapcie znalazłam na dziale piżam. One mi się <laughs> bardzo spodobały, bo kosztowały jedenaście złotych i takie balerinki lubię. Ja często kupuję takie baleriny w Pepco, tylko że one nie są z takiego miśka, futerka, bardziej materiału, no i niestety nie wytrzymują za długo. Jestem ciekawa, bo kapci z Primarka jeszcze nigdy nie miałam i zastanawiam się, na ile one mi posłużą. Mają ładny kolor, myślę, że będzie można je spokojnie wyprać parę razy <laughs> i w nich pochodzić. No i nawet tutaj do tej piżamki Pasują idealnie i ja akurat wzięłam dwie pary, bo jedna będzie dla mojej córeczki i to jest rozmiar trzydzieści sześć trzydzieści osiem, były też trzydzieści osiem czterdzieści dwa albo trzydzieści dziewięć czterdzieści dwa, tak mi się wydaje. Nie widziałam mniejszych, może są, a może akurat ja nie trafiam na ten rozmiar, więc jedenaście złotych. O, kolejny dział warty uwagi w Primarku to dział bielizny. Tych wszystkich basicowych koszulek, body, skarpet i rajstop oczywiście, ale skupmy się najpierw na bieliźnie, bo ja bieliznę kupuję z Victoria's Secret dla siebie, jak wiecie, bo bardzo lubię Victoria's Secret i najlepiej mi się nosi zwyczajnie. Natomiast znalazłam takie fajne, jak to się nazywa? Takie sportowe staniki, takie stanikotopy i one akurat świetnie mi się sprawdzą do takich bluzek na przykład koszulowych, czy takich luźnych bluzek, które mam na przykład, jak wiecie, z mango, mają delikatnie większy dekolt i ja wtedy się nie czuję do końca komfortowo, więc myślę, że jak założę taki stanik, to będzie wyglądało, jakbym miała koszulkę, a czasami jest po prostu za gorąco trochę w tych koszulkach i to jest w ogóle paradoks, bo ja uwielbiam spać w ciepłej piżamie, a może jak jestem tak super grubo ubrana, to nie do końca w ciągu dnia się czuję. No i widzicie, no jest to dobrze wykonane. To kosztowało pięćdziesiąt złotych za trzy staniki, więc myślę, że cena jest ok. No mogłoby to kosztować trochę mniej, wiadomo. Bardziej, że nie wiem, jak długo to będzie białe i na ile mi posłuży, ale myślę, że na całkiem długo. Są takie różne tłoczenia, jest bardziej sztruksowe, gładkie, trzeci prawie, że też i były różne kolory, i szary, i czarny, i były na przykład takie, że biały, czarny, nude, można było sobie kupić i skompletować, także jeżeli mi się to dobrze sprawdzi, to przy następnej okazji, jak będę w Primarku, kupię sobie może inny kolor, zobaczymy. Następna rzecz to jest taka fajna bielizna dla dzieci na tym dziale. Były sportowe staniki za dwadzieścia sześć złotych, biały i czarny właśnie, dla młodzieży, o, może tak bardziej. Chociaż na tym dziale dla dzieci też były takie staniczki, na przykład z jakąś syrenką, kotkiem, takie bardziej kolorowe i e, bawełniane. To jest z takiego elastycznego materiału, na przykład do jakichś ćwiczeń, na jakiś trening. Myślę, że to się fajnie sprawdzi. To kosztowało dwadzieścia sześć złotych i do tego jeszcze są majteczki do kompletu, które nie można było kupić razem, ale osobno. Znaczy one w sensie nie były razem pakowane. I to są takie już bardziej bokserki. Myślę, że wygląda to bardzo dobrze i właśnie do jakichś ćwiczeń i tak dalej się idealnie sprawdzi. Na dziale dziecięcym znalazłam koszulki, bo koszulek potrzebujemy i jest ich niestety deficyt, bo jakoś tak moje dzieci szybko rosną, zresztą nie tylko moje, <laughs> jak rozmawiam z moimi koleżankami. I słuchajcie, te koszulki kosztują albo siedem złotych, albo jedenaście, takie t-shirty, jednak ja nigdy nie trafiam na rozmiar dobry. Więc wzięłam jedną, taką powiedzmy na teraz, idealną, i ona kosztowała jedenaście złotych.
Czy to się zmyje? Myślę, że tak. Ale mam dwie koszulki z Primarka, znaczy moje córeczki mają dwie koszulki z Primarka, które, słuchajcie, kupiłam w Irlandii i one są praktycznie nie do zdarcia. To mi się zdarzyło już parę razy, bo jeszcze mam bluzy, które też są nie do zdarcia i z LOL, i takie jakieś z motylkiem. Jedne już przekazałam mojej przyjaciółce Magdzie, bo ona ma młodszą córeczkę. I ta bluzka wygląda jak nowa dosłownie, więc ta kosztowała jedenaście złotych, a ta jest trochę większa, no bo już nie było rozmiaru, a ta mi się najbardziej spodobała tak naprawdę. I ta kosztowała siedem złotych. Nie wiem dlaczego, jaka to jest różnica. Tak de facto, powiem szczerze, bo one są identycznie wykonane i mają tyle samo brokatu. Może to jest jakaś końcówka serii, nie mam pojęcia zielonego, ale myślę, że te koszulki będą ok na razie. Kolejna rzecz, którą wzięłam i to jest w ogóle hit. Wiem, że to się spodoba mojej córeczce, a ona wyrosła ze szlafroka. To jest, słuchajcie, przecudny szlafrok z Elsą i z Anną. Na tym dziale piżam oczywiście jest mnóstwo szlafroków satynowe, jakieś e, mięciutkie szlafroki, długie, krótkie. Można tam, słuchajcie, zaszaleć, jeżeli macie deficyty w szafie piżam i bielizny, skarpet, rajstop, kapci, to na stówę tam coś znajdziecie dla siebie. Polecam Wam serdecznie, bo rzeczywiście na tym dziale chyba najwięcej spędziłam. <laughs> Nie mogłam się zdecydować. To jest szlafrok, który był na dziale dziecięcym i on był jednym z najdroższych, bo kosztował sześćdziesiąt złotych. Normalnie te szlafroki były nawet po trzydzieści pięć złotych. Nie wiem, może to była jakaś promocja, ale myślę, że one są mniej więcej po czterdzieści pięć, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć złotych. Ten był najdroższy, więc sześćdziesiąt złotych za szlafrok to też nie jest tak źle. Ja kupiłam szlafrok jakiś czas temu dla mojej córeczki jednej różowy, chyba za trzydzieści złotych właśnie, ale on był gładki. No ten to jest, same przyznacie, no po prostu chyba spełnienie marzeń każdej dziewczynki, która kocha Elsę. No i nie tylko, bo on nie jest taki, powiedziałabym, tandetny. Czasami te rzeczy z Elsą i ze mną są po prostu kiepskie, wyglądają źle i podobają się tylko dzieciom, a zupełnie nie rodzicom, a to się podoba i rodzicom, i dzieciom. Tutaj jest taki delikatny jakiś ornament, jakieś tam zdjęcie Elsy i Anny i tyle. Jest fajny, ciepły, no i milutki. Myślę, że on akurat się spoko sprawdzi. Yy, jeszcze jedna rzecz z Elsą i z Anną, którą wzięłam, to jest bluza. To jest bluza na tym dziale dziecięcym, bo jest dział dziecięcy, on jest chyba do sto dwadzieścia osiem, a ten dział już młodzieżowy jest na sto trzydzieści cztery w górę. I to y, była bluza na tym dziale dziecięcym największa, tylko że tak jak Wam mówię, te rozmiary są trochę nieadekwatne, ponieważ ten sto dwadzieścia osiem ja bym powiedziała, że wypada no, trochę większy. Na, na sto trzydzieści cztery nawet możecie teraz Zauważyć. Tak mi się wydaje, tak coś czuję. Zresztą tu jest napisane siedem osiem lat. W Zarze na przykład ta rozmiarówka jest chyba trochę inna. Wydaje mi się, że sto dwadzieścia osiem to jest sześć siedem jakoś tak, ale nie jestem teraz pewna. I ona kosztowała trzydzieści dziewięć złotych. Jest całkiem spoko wykonana i właśnie to jest znowu to, co Wam zawsze mówię, że to jest taki typ bluzy, który podoba się i dzieciom, i rodzicom, bo jest resa, ale wygląda to ładnie, właśnie tak delikatnie, nie tandetnie. Bardzo fajna i ona też ma tutaj delikatnego miśka, więc będzie spoko do przedszkola, <laughs> nie tylko do przedszkola, ale wygląda to bardzo ładnie i to nie są interaktywne cekiny, takie do zagłaskania. Nie, nie, nie. Jestem, kochani, przepraszam Was, ale musiałam na chwilę przerwać, ponieważ kurier przyjechał. Kolejny dział, jeżeli chodzi o Primark, to Home Decor. On zasługuje zdecydowanie na uwagę i tam ceny są rzeczywiście atrakcyjne. Na przykład kosze, pojemniki. To wypada bardzo dobrze cenowo, bardzo tanio, nawet porównywalnie do Pepka jakość jest zupełnie inna. Znaczy to nie jest jakaś super jakość, oczywiście, żebyście mnie nie zrozumieli, ale lepsza jest niż Pepco na pewno. To też zależy, bo w Pepco można znaleźć spoko rzeczy. Wcale nie wszystko jest tam tandetne. Na przykład pojemniki, bardzo lubię i nie tylko pojemniki, zresztą wiecie, że ja lubię w Pepco, ale już nie będę rozgadywać o Pepco. W każdym razie ten dział jest fajny. Ja mm, chciałam kupić takie miseczki z myszką Miki dla dziewczynek, ale nie było ich, akurat nie trafiłam na nie i w sumie to powinnam poświęcić tam trochę więcej czasu, bo je, pojechałam do tego Primarka między spotkaniami, więc nie miałam tam, no powiedziałabym nawet całej godziny i za długo chyba czasu spędziłam i za dużo też czasu spędziłam na tym dziale z piżamami, <laughs> to jest druga sprawa. Jednak ten dział Home Decor zasługuje na uwagę, to można kupić i świeczki, koszyki, jakieś dywaniki, koce, czy jakieś rzeczy do łazienki, właśnie miseczki, dzbanuszki i tak dalej, i tak dalej. Ja znalazłam, jeżeli chodzi o myszkę Miki, no bo z myszką Miki chciałam e, kupić te miseczki. Znalazłam takie klipsy, słuchajcie, do żywności. To się zawsze przydaje. One kosztowały dziewiętnaście złotych, więc to akurat uważam, że nie jest dobra cena za cztery klipsy, no ale one są takie, powiedzmy, designerskie. No i wydaje mi się, że oni mają licencję na to, tak, bo to jest Disney, więc pewnie dlatego to kosztuje trochę więcej. Takie klipsy do żywności u siebie w kuchni używam cały czas. Czy to jakichś makaronów, czy to jakichś opakowań, czy to jakichś chrupek, czy do jakichś suszonych bananów i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze wszystko przesypuję do pojemników. Myślałam, że to będzie taki miły dodatek, coś innego, coś ekstra. To z tego działu tylko kupiłam, chciałam jeszcze takie kupić pojemniki do lodówki, ale już nie starczyło mi czasu i stwierdziłam, że nie zabiorę się z tym, bo też daleko zaparkowałam. I co my tu jeszcze mamy, kochani?
Wyjmę to wszystko, tak będzie najlepiej. O, za cztery pięćdziesiąt wzięłam dwie taśmy klejące. Słuchajcie, no cztery pięćdziesiąt to jest bardzo dobra cena. W Pepco nawet cztery pięćdziesiąt nie kosztują te taśmy. Tym bardziej, że w Pepco nigdy nie mogę trafić na te taśmy z tymi dyspenserami. Odpakujmy to. Dwie sztuki, bardzo przyjemnie. I cztery pięćdziesiąt. No to myślę, że cena jest idealna. Ołówki, jakieś zeszyty, jakieś takie pluszowe zeszyty, cekinowe, no takie różne rzeczy w dobrych cenach można znaleźć, ale nie wszystko. No te rzeczy Disneya kosztują trochę więcej. Ja się zastanawiam nawet nad silikonową formą do ciasta w kształcie myszki Miki, ale ona kosztowała chyba trzydzieści złotych i stwierdziłam, że w Pepco na pewno będzie taniej. No co prawda nie będzie to myszka Miki, a Wy mi zawsze piszecie, że powinnam kupić sobie taką silikonową formę. Ja mam tylko takie poczucie, że ona z biegiem używania zaczyna po prostu brzydko pachnieć. Dobra, dalej, <laughs> już się rozgaduję. Ten dział ze skarpetkami dla dzieci jest też, tak jak Wam mówię, rozbudowany. dwanaście złotych te skarpety kosztowały. Te ceny były różne, bardzo różne i to chyba były najtańsze skarpety. W Jemie takie skarpety kosztują mniej więcej trzydzieści dziewięć za pięć par, coś takiego. A tutaj dwanaście i te skarpety są super. Naprawdę one są świetne i nic się z nimi nie dzieje. Jeszcze Wam tego nie powiedziałam. Jak oglądaliście mój haul poprzedni z Primarka, to widzieliście, że kupiłam takie wieszaki. One są w bardzo dobrych cenach. Czarne, szare, różowe, plastikowe, takie metalowe, różowo-złote, złote. Więc wybór jest bardzo duży i ceny są fajne, bo nawet siedem złotych parę takich wieszaków kosztuje. Te różowe były w paczce po, wydaje mi się, czekajcie, chyba dziesięć sztuk albo dwanaście sztuk i one kosztowały e, chyba jedenaście złotych albo siedem złotych, już dokładnie teraz nie pamiętam, trzeba sprawdzić. No i rzeczywiście one są bardzo spoko. Na razie mi się żaden nie rozwalił. Są idealne do takich e, sukienek, na przykład jakichś delikatnych rzeczy. No i dalej idziemy. Kolejny dział to są właśnie skarpety, to może mało fascynujące już, ale pokażę Wam, bo często się pytacie. Ja sobie wzięłam takie skarpety, trzy pary skarpet, zwykłe czarne, bo ja mam, słuchajcie, same stópki, <laughs> naprawdę. Więc stwierdziłam, że muszę się zaopatrzyć. No i one są fajne, takie mm, cieniutkie, mięciutkie, dłuższe. I zastanawiam się, czy się będą filcować. No pewnie tak. siedemnaście złotych za trzy pary. No to akurat nie powiedziałabym, że to jest tak super mało. Następnie wzięłam sobie takie skarpetki i one są już super ciepłe, bo one w środku mają futro, <laughs> dosłownie futro. Więc na zimę będą idealne do jakichś cieńszych butów. No i mają fajny też taki, no tutaj materiał, jak możecie założyć, taki bardziej szturksowy, jak ten stanik, który Wam pokazywałam przed chwilą.
Że go znajdę, o, coś takiego. Były też w innych kolorach, białe i tak dalej. One kosztowały piętnaście złotych. Wzięłam sobie rajstopy, te za dwadzieścia dwa, te widzieliście ostatnio za siedemnaście, takie za trzynaście złotych rajstopy to jest sto sześćdziesiąt cztery na tym dziale dziecięcym, ale one są dla mnie. Ja jestem niska. Czy nie aż tak niska, ale dobra. Bardzo miłą wkładkę, taką ciepłą. Nie, to nie jest misiek, takie futro, ale to jest bardzo miłe. I wzięłam też dla moich dzieci sto szesnaście. One wypadają na większe, naprawdę większe, także weźcie to pod uwagę. Ja ostatnio wzięłam sto dwadzieścia osiem i moja córeczka w nich pływa, więc teraz wzięłam sto szesnaście, a to wzięłam sto czterdzieści. One mogą być trochę za duże, jeżeli o to chodzi. Ostatnia rzecz, którą wzięłam, to opaska. Ten dział beauty, dział biżuterii, dział wszystkich akcesoriów do włosów jest bardzo dobrze rozwinięty i naprawdę spoko są rzeczy, ale nie wszystkie są w dobrych cenach. Na przykład ta opaska kosztowała trzynaście złotych. Ostatnio sobie kupiłam taką um, grubszą, czarną i moja córeczka mi ją zabrała. Teraz sobie wzięłam taką cieńszą i wydaje mi się, że ona lepiej do mnie pasuje. Natomiast ym, była taka jedna opaska, która mi się spodobała i ona kosztowała prawie pięćdziesiąt złotych. W sensie, kurczę, co? W Primarku pięćdziesiąt złotych? Ona kosztowała trzynaście, jest taka bardziej elegancka, wydaje mi się, że pasuje już do mojego wieku bardziej, nie wiem. Wygląda spoko. Bardzo spoko. Kochani, to będzie na tyle, jeżeli chodzi o wielki haul z Primarka. Ja jestem bardzo zadowolona z tych zakupów, szczególnie z tych wszystkich skarpet, rajstop. Wiem, że to są mało fascynujące rzeczy i bielizna, ale one są zawsze potrzebne. Ściskam Was bardzo mocno. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje i wszystkie Wasze komentarze. Jest to dla mnie ogromna motywacja do nagrywania i jesteście dla mnie wielkim wsparciem. Ściskam Was i do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!